Siemano widzowie, dzisiaj mamy opening, taki opening gruby, więc no, zaczynamy najpierw od tych, albo w sumie nie, od monetków i gemów. Teraz te, ale chciałbym dzisiaj odblokować legendę, no, legendę, patrzcie, o, o, o tu są dwie postacie. Ja tu znowu pograłem, więc trochę mamy tego tu. No. No to tutaj mamy i teraz big boxiki i mamy na końcu mega boxa jednego. Więc big boxy, ale najbardziej to chciałbym dropnąć tutaj z legendy, to chciałbym Spike'a dropnąć. No. Więc dobra. O! Mamy Karla! Karl. Dropnęliśmy Karla. No, spok. Ale fajnie. Opening. Duży opening. Ja szybko to przeklikuję. Ile tu minuta? Szóstka! Dobra. Świecąca jedynka. Zamykam oczy. Co to jest? Rico. No. Szybko tutaj przeklikałem. I mamy dwie nowe postacie. Tutaj Karl. Tutaj Rico. No i ulepszanko postaci. I tutaj wbiłem Shelly na dziesiąty, na dziesiątą rangę. Teraz lecimy nie wiem kogo na dziesiątą rangę, ale no. To wszystko z tego odcineczka. Więc no. Łapy w górę dawajcie. No i no. Nara!